siedemdziesiątego trzeciego roku w Akicie trzeba rozważyć z tej właśnie perspektywy. Cierpienia siostry Agnieszki, a przypomnijmy, iż ona sama, doświadczona w życiu bólem i chorobami, mówiła o tym, że tak silnych dolegliwości nie odczuwała nigdy wcześniej, czy krew płynąca z dłoni Matki Bożej uświadamiają nam prawdę o włączeniu każdego człowieka, w tym szczególnie Maryi, w krzyż Jezusa Chrystusa. To właśnie w owym krzyżu, w krwi Zbawiciela cierpienie człowieka nabiera sensu, a uczestnictwo w nim staje się zadośćuczynieniem za grzechy świata. Maryja, choć współczesna teologia odrzuca w ogromnej większości starania o nadanie jej tytułu współodkupicielki, uczestniczy szczególnie w męce swego Syna. Istoty współdziałania Maryi upatrują teologowie w jej przyzwoleniu, w jej fiat. Przy zwiastowaniu jest to zgoda na życie, zaś pod krzyżem jest to zgoda na śmierć. Maryja uczestniczy w ofierze krzyża niejako w imieniu wszystkich ludzi, wyraża włączenie społecznością Kościoła w ofiarę Zbawiciela. Jej obecność nie jest konieczna dla dokonania dzieła zbawienia, ale dopełnia harmonii dzieła odkupienia. Wskazuje ojciec Andrzej Napiórkowski. Objawienia w Akicie właśnie poprzez cud krwawienia figurki czy stygmaty wizjonerki przypominają nam tę absolutnie fundamentalną dla chrześcijaństwa prawdę. Jeszcze lepiej widać to w kolejnych słowach anioła stróża skierowanych do siostry Agnieszki dwudziestego siódmego lipca rano, po bezsennej z powodu bólu nocy, usłyszała ona: dziś zakończy się twe cierpienie. Wyryj sobie głęboko w sercu myśl o krwi Maryi. Krew przez nią wylana ma głęboką wymowę. Ta bezcenna krew została przelana po to, by błagać o wasze nawrócenie, by wypraszać pokój, by wynagradzać za niewdzięczność i zniewagi naszego Pana. Jeśli chodzi o nabożeństwo do Najświętszego Serca, oddaj się czci Jego przenajdroższej krwi. Módl się w intencji zadośćuczynienia za wszystkich ludzi. Powiedz swemu przełożonemu, że krew wypływa dziś po raz ostatni. Dziś skończy się także twój ból. Powiedz mu, co ci się dziś przydarzyło. On od razu wszystko zrozumie. Ty zaś kieruj się jego wskazaniami. Co znaczą te słowa?
W sensie dosłownym odsyłają nas nie tyle do przelanej krwi Maryi, gdyż o tym nic nam nie wiadomo, ile do jej białego męczeństwa, do prawdy, że jej duszę przeniknął miecz i że ona wciąż patrząc na to, co dzieje się w świecie, cierpi z powodu grzechu, odstępstwa, obrażania jej syna. W ten sposób przelewa krew i zaprasza nas także do towarzyszenia jej w cierpieniu, którego celem jest zadośćuczynienie oraz zbawienie grzeszników. Dwoje z dzieci fatimskich w swoim życiu realizowało oba aspekty współcierpienia Maryi. Jedno z nich pragnęło cierpieć dla ratowania dusz grzeszników, drugie dla pocieszenia Jezusa i Maryi w ich cierpieniu. Matka Boża w Akicie zaprasza nas poprzez stygmaty i krwawienie figurki ją przedstawiającej do podobnego towarzyszenia Jezusowi. Po tym objawieniu, które wprowadza nas w tajemnicę sensu cierpienia i współcierpienia z Chrystusem, rany na dłoni siostry zniknęły, a krwawienie również figurki Maryi ustało. Zgodnie z poleceniem zakonnica pokazała dłoń biskupowi, który kilka dni wcześniej przybył do klasztoru w Akicie na wizytację i odbyła z nim rozmowę. Hierarcha notował jej wypowiedzi, szukał w nich jakichkolwiek sprzeczności, a na koniec poprosił, by, jeśli objawienia się powtórzą, wizjonerka zadała Matce Bożej lub aniołowi stróżowi trzy pytania dotyczące zgromadzenia sióstr. Po pierwsze, czy sam Bóg życzy sobie istnienia tego zgromadzenia? Po drugie, czy jego ówczesna forma życia jest odpowiednia? I wreszcie po trzecie, czy powinna powstać jego kontemplacyjna gałąź? Siostra Agnieszka niezwykle poważnie potraktowała te pytania. Od początku jednak zastanawiała się, czy będzie miała szansę je zadać. Nie miała bowiem pewności, iż objawienia w jakiejkolwiek formie będą kontynuowane. Postanowiła, że aby całkowicie wypełnić prośbę biskupa, będzie jeszcze częściej adorować Najświętszy Sakrament. Odpowiedź przyszła po tygodniu wraz z kolejnym orędziem Matki Bożej w pierwszy piątek miesiąca, trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku. Warto odnotować, że orędzie Maryi związane jest z kultem Najświętszego Serca Pana Jezusa. Rankiem siostra Agnieszka medytowała mękę Jezusa Chrystusa i odmawiała różaniec. Może minęła godzina, odkąd przybyłam do kaplicy. Tego dnia pojawił się anioł, co nie zdarzało się od jakiegoś czasu, i odmawiał ze mną różaniec.
Miałam cały czas w głowie pytania biskupa i żywiłam nadzieję, że może już teraz nadarzy się okazja, by je zadać. Anioł jakby usłyszał moje pragnienia, wspominała siostra Agnieszka. Masz o coś pytać, powiedział do niej dalej, nie musisz się już martwić, dodał. A po chwili do modlącej się zakonnicy przemówiła za pośrednictwem drewnianej figurki Matka Boża. Głos był pełen nieopisywalnego piękna, podkreślała siostra Sasagawa. Jednak słowa, jakie wtedy padły z ust Maryi, były o wiele groźniejsze. Były i nadal są one ogromnym ostrzeżeniem dla Kościoła, dla świata, dla każdego z nas. Maryja zaczęła od pytania fundamentalnego, tego samego, które Jezus zadał Piotrowi, gdy spotkał go po zmartwychwstaniu nad Jeziorem Galilejskim. Zapytała: moja córko, moja nowicjuszko, czy miłujesz Pana? Niemal dosłownie powtarzając słowa trzykrotnie skierowane przez Jezusa do Piotra. Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie więcej aniżeli ci? Odpowiedział mu: tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Rzekł do niego: paś baranki moje. I znowu po raz drugi powiedział do niego: Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie? Odparł mu: tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Rzekł do niego: paś owce moje. Powiedział mu po raz trzeci: Szymonie, synu Jana, czy kochasz mnie? Zasmucił się Piotr, że mu po raz trzeci powiedział, czy kochasz mnie? I rzekł do niego: Panie, Ty wszystko wiesz, Ty wiesz, że Cię kocham. Rzekł do niego Jezus: paś owce moje, zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, gdy byłeś młodszy, opasywałeś się sam i chodziłeś, gdzie chciałeś. A gdy się zestarzejesz, wyciągniesz ręce swoje, a inny cię opasze i poprowadzi, dokąd nie chcesz. To powiedział, aby zaznaczyć, jaką śmiercią uwielbi Boga. A wypowiedziawszy to, rzekł do niego: pójdź za mną. W potocznym odbiorze te słowa Jezusa są odpowiedzią na trzykrotne zaparcie się Piotra i oczywiście jest to prawda. Ale jednocześnie trudno nie dostrzec, że są one także przypomnieniem, iż tam, gdzie nie ma miłości Boga, a przynajmniej dążenia do niej, Piotr bowiem uczciwie przyznaje już po tym, jak sam upadł i zaparł się Jezusa, że sam z siebie jest niezdolny do miłowania Chrystusa, a potrafi Go jedynie kochać. Tam nie ma również głoszenia Ewangelii, ani prawdziwego głoszenia światu Bożej miłości i Bożego miłosierdzia. Tylko spotkanie Jezusa, miłość do Niego stanowi fundament słuchania, usłyszenia oraz przekazania światu tego, co zostało usłyszane. Widać to doskonale w kolejnych słowach Maryi do siostry Agnieszki.
Jeżeli miłujesz Pana, posłuchaj tego, co mam ci przekazać. To bardzo ważne.